Hej, z tej strony Kama, witam Was bardzo serdecznie. Biją fanfary zewsząd, ponieważ otwieram swój pierwszy, po prostu jeden i najlepszy kanał na YouTubie w poszukiwaniu piękna. Z tej okazji dziewczyny z salonu Let's Beauty przygotowały dla mnie challenge. Challenge dotyczy konturowania, wyzwanie konturowanie. Zaraz y, zobaczycie, będzie to bardzo ciekawe, ponieważ nie będę wiedziała, czym mam się konturować, a będę miała trzy opcje i będę musiała to zrobić. Moi drodzy, bądźcie ze mną, bardzo serdecznie zapraszam, lajkujcie, obserwujcie, komentujcie, ponieważ ja tego potrzebuję i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Razem będziemy poszukiwać piękna. Ciach, pyk, lecimy do mojego challenge'u. E, mam tu trzy opcje, muszę się wykonturować każdą z nich. Nie wiem, co tam jest, po prostu totalnie, więc otwieram pierwszą. Aż mam ciarki. Pomadeczki. Pomadeczkami to ja dam radę, to wiem. I jeszcze w dwóch po prostu e, pięknych kolorach, bronzer i róż. E, tutaj w pierwszej, w pierwszej opcji były dla mnie łaskawe, więc moi drodzy, też dla studentów, e, dwie pomadeczki, bo koleżanka mi dzisiaj powiedziała, że to jest opcja konturowania, że to może być opcja konturowania studenckiego. Dwie pomadeczki absolutnie wystarczą do tego, żeby sobie zrobić ciach, pyk, konturowanie. Lecimy. Tutaj bronzer, po prostu konturowanie na mokro. W ogóle czuję się, jakbym miała to zrobić w trzy sekundy. Bo, jak w programach telewizyjnych, a la Kim Kardashian. Pamiętajcie, bronzo, bronzor, bronzor, e, e, konturowanie bronzerem to jest trójeczka, więc tutaj jedna trójeczka, tutaj druga trójeczka. Ja to robię pomadką, ale ona jest miękka na szczęście, bo jakby była twarda, to byśmy nie dały rady chyba. I teraz nasze czyste paluszki i zobaczmy, co się dzieje. E, tak, jest dobrze, jest dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze, widzicie? Pojawia się kontur. Tutaj czółeczko, wysokie moje na szczęście, znaczy nie na szczęście, właśnie trzeba je skonturować. Proszę zobaczcie, co się dzieje. Ha! Prawie jak po prostu jakiś Tom Ford paleta do konturowania, moim zdaniem. A jest to pomadka, nie, nie jest to Tom Ford. Mamy zrobione? Potrzebujemy róż, ponieważ róż daje tutaj odświeżenie. Mam pomadeczkę bardzo ładną, różową. Na puciaczki nasze. Na nosek też. Róż to teraz jest fajny w ogóle, wiecie. A wszędzie róż. I oczka. Widzę tu. I rozcieramy. Jeszcze tak nigdy nie robiłam. Ale YouTube jest YouTube'em, challenge jest challenge'em, więc po prostu nie ma opcji. Wszystko to ważne, żeby rozsmarować się. Efekt po prostu pokażę taki, jaki mi się udało osiągnąć. Nie znaczy to, że on będzie piękny, niestety. <laughs> Wykonturowana? Taka, bym powiedziała, z dużym efektem po prostu zarumienienia. Tylko dwa produkty i po prostu konturowanie buzi zrobione. Tadam. Opakowanie numer dwa. Coś tam jest, czy mam sobie wykonturować buzię?
Kredkami? Do oczu? I do ust? Dzięki dziewczyny, dziękuję bardzo, dziękuję. Mam nadzieję, że są miękkie, że dam radę. Lecimy. Pierwsza rzecz brązowa, więc konturowanie tutaj policzków. Mam nadzieję, że zrobimy to podobnie jak pomadkami, czyli... <laughs> O, ale ona jest naprawdę jakby twarda i powstał taki, takie coś. Sprawdźmy. No powiem Wam, że siła tarcia to jest to... <laughs> Nie no, całkiem nieźle. Proszę bardzo. Całkiem, całkiem. Druga kreseczka. Wow. To człowiek się całe życie uczy, absolutnie. Więc ja się tutaj jeszcze nigdy nie konturowałam po prostu kredeczką. Ale w ogóle wow! Szok! Troszkę przy czułku. A no dobra, no to jak mi tak dobrze idzie, to wezmę też nos. Można go odrobinkę yy, wyszczuplić tutaj. Boże, to jest jakaś, kurde, jakiś, jakiś z Nyksa, jakaś hit kredka do konturowania. No, po prostu e, jakbym wróciła z Cannes, totalnie, po prostu taka e, słoneczko, prawda? Tutaj mnie... E, i to wszystko kredką, do oczu kredką. Szok. Ale mamy też różową e, kredeczkę. E, zrobię tak. <laughs> Tu się nakłada róż. Drogie klientki i koleżanki, jakbyście nie wiedziały, tu się nakłada róż na płcieczki. Sprawdźmy, czy rozciera się tak samo dobrze. Rozciera się. Ojej, nawet można je dołożyć. Bo wiecie co, różu się nie bójcie. Różu naprawdę, róż robi robotę. Po nałożeniu różu wyglądamy, jakbyśmy były bardziej wyspane, zadowolone i szczęśliwe. Czyli od dzisiaj, jak kupujecie kredki, pomadki, nie wiem, co tam będzie w trzeciej opcji, to muszą być miękkie, żeby siła tarcia po prostu je mogła, e, no po prostu, żeby to się udało. Naprawdę powiem Wam, że y, konturowanie dwoma kredeczkami naturalnie po prostu. Jestem po prostu absolutnie pod wrażeniem. Myślałam, że to się nie uda, że będę takie winę tu z dwoma kreseczkami tutaj, a tutaj proszę, całkiem nieźle. Już jestem na wydechu pełnym, oddycham, jestem spokojna, ponieważ uważam, że tu się nie zbłaźniłam absolutnie, poszło mi całkiem nieźle, kredkami się wykonturowałam. Trzecia opcja, nie wiem co to będzie, to brokaty albo w ogóle nie wiem co, oby nie burak, bo też takie opcje słyszałam. Lecimy. Łe, klasa. Tutaj mamy po prostu, tutaj mamy klasykę, mamy ro, e, po prostu e, piękny bronzerek, e, który znam i mój ulubiony róż mineralny. Ale tak się zastanawiam, jakiś pędzel, coś gdzieś, ktoś, czy mam to nałożyć? Ej, w salonie jesteśmy, halo, może by mi ktoś podał jakiś pędzel? Ach, Dobre są. <laughs> Nie wiem, czy to się zaliczy do challenge'u, ale szczerze powiem, że bronzer zdecydowanie lepiej nakładać w wersji właśnie w kamieniu pędzlem. E, tak, mięciutki, super. Tutaj to już w ogóle jest, wiecie, tutaj to już czuję się jak w domu, totalnie, dwie trójeczki na naszą buzię. I wiecie co, jeżeli chodzi o to konturowanie, jeżeli macie tutaj buźkę z takimi szerszymi tutaj kośćmi się mówi? Chyba tak, to tutaj nie bójcie się nałożyć bronzera. Będzie po prostu ta buzia wyszczuplona. Największy błąd, jaki ja widzę, to dziewczyny nakładające sobie, dacie za nisko często bronzer i jest smutno padający policzek. Uśmiechamy się, łapiemy pućki tutaj i właśnie od tych pućków ciągniemy tutaj. To jest miejsce na bronzer, nie tak nisko, tylko tutaj. Mój mięciutki, piękny, pielęgnacyjny bronzer pojawił się na mojej buzi. Ja to w ogóle lubię sobie nosek też ciachnąć bronzerem. No i róż. I róż to jest życie. Tutaj sobie dziabnę na naszą e, <clears throat> serwetę. I pucielki, pucielki tutaj, ciach, ciach. Może next time zrobimy na jakiejś po prostu pięknej modelce tutaj z gładką, cudowną buzią. E, ale tak naprawdę konturowanie jest dobre dla osób w każdym wieku. Tylko ważne jest to, żeby były dobrze dobrane produkty. E, tadam! Zakończone. Nie wiem, czy widzicie różnicę. To ostatnie konturowanie było tak, jakbym prawie zrobiła w domu, czyli kosmetykami po prostu takimi, powiedziałabym, odpowiednimi. Te dwie pierwsze wersje to było czyste szaleństwo, szczególnie kredki uważam. Możecie dać w komentarzu znać, proszę o komentarze, <laughs> czy, była, czy jest różnica, czy widzimy, że tutaj jest coś faktycznie lepiej, czy tymi kredkami tak naprawdę opcja była też bardzo fajna. Ja chcę powiedzieć, że ważny jest minimalizm, w ogóle uważam w naszym życiu, więc nie potrzebujemy wielu kosmetyków. Kosmetyki naprawdę mogą służyć do jednego, wykorzystać je możemy do innego. Tak samo z pędzlami. Ja bym daleka była od tego, że musimy mieć tysiąc pędzli, palet i w ogóle nie wiadomo czego, więc kombinujcie, korzystajcie. Ja tutaj na tym nowo otwartym kanale W poszukiwaniu piękna będę starała się Wam pokazywać takie wesołe, fajne rozwiązania, ale też będzie dużo fajnych, poważniejszych tematów, ale wszystkie dotyczące tego, jak żyć fajnie, pięknie, żeby otaczać się w tym naszym życiu właśnie pięknem, zewnętrznym, wewnętrznym, nie tylko beauty. Bądźcie ze mną, śledźcie mnie. Jeszcze raz proszę o to, żebyście subskrybowali mój kanał, komentowali, a mam nadzieję, absolutnie nie pożałujecie.